Dobra, kolejny odcinek z serii Minecraft Part 2. Jesteśmy w Netherze.
Dokładnie. Z Like Bluxem, czyli ze mną.
Z Like Bluxem dokładnie, tak jak poprzedni odcinek. W sumie możemy wrócić, bo nie, jedzenia nie mamy. Dawaj, na kordę minus 90.
Ano.
Jezus. Jezus.
To w tą stronę minus 90? Nie, czekaj.
90 minus 18. Czekaj, minus 90, 18.
90. Aha, to w tą, dobra.
Gdzie? Tędy, dobra.
A ty gdzie jesteś? No tu, tu.
No to jesteśmy w Netherze. Tutaj wam wszystko opowiem
Minus 90 na 8, minus 18.
wcześniej.
No, trochę jeszcze.
Szukamy teraz bazy do domu.
No.
No i dodanko. <laughs>
Dzień jak co dzień. Masz może kilo?
Mam. Jeden. Jakbyś crafting postawił, to bym ci zrobił nowy. Ty zginiesz?
Nie, żyję, żyję.
Dobra. Deksta, ale ci go, to chodź do mnie teraz. Ci go nie rzucę. Chodź.
Dobra, jestem. O ja.
To teraz skocz na ten crafting i go zniszcz. Dobra.
Dobra.
A, kopiemy się.
Minus 90.
Dobra, dobrze idziemy?
No także witamy was po krótkim cięciu.
Ten was tak, to będzie cięcie. Albo w sumie, czekaj, ile to zajęło w sumie? 7 minut, <laughs> nieźle. Dobra, to jest nasz dom.
Dobrze idzie. Baza.
Tak jakby, tu mamy 15 diamentów. I dużo.
Piesełała.
To jest?
Piesełała. Jeszcze pieseł.
Ty, to szkielet z...
Nie no.
Właśnie, to jest.
XD. Creeper, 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 creeper. On nam jest sfokusowany.
Ale wyleciał, co jest?
Czekaj, bo nam jest daleko.
O, proch.
No jest. Na fajerwerki albo na coś innego.
Dobra, jak nasza tam? O, piesek, hello.
No, pieseł.
Dobra, nasza pszenica nie działa.
<laughs> Działa. O, mam sztabkę nederytu.
Wiem.
Dobra.
Dobra, weźmy coś, może przepalmy jedzenie. Dobra, mam. Bo ja biorę 3 jedzenia. Przepalam kurczaki. A, to jest pieczony kurczak.
Ja w sumie jest do przepalania nie mam.
Już jest. Dobra, to ja biorę takie jedzenia.
Coś mam jedną rzecz. O, to mogę przepalić.
Biorę na pewno bloki.
No to idziemy gdzieś jeszcze dalej, czy tutaj już zostajemy, to się osiedlamy?
Drewno zbierzmy.
Drewno? Dobra, ja pójdę po drewno.
I to tak stag.
Stag. O, zobacz, są tu duże brzozy.
No ja zbieram tutaj przy tym. Albo zaraz mi siekiera pójdzie. No i poszło mi, dobra, muszę wrócić. A bo ja głodu nie mam, halo. Aha, kurczak daje 3 aż, Jezu.
Skapada, bo...
Nie widziałem. A szybko zjem sobie do tego arbuz. I teraz to odłożę. To na razie też. To na razie też. Patyki.
Już chwila. Jak chwilę będzie dostawa.
Aha, w sumie mam w sumie drewno. Dobra, robię tak. 36 tego. Złot.
Masz.
Gdzie jest crafting? Nie ma craftinga tutaj.
Po lewej jest, masz drewno. Czekaj, weź ten netherrack, to ja wywalę do lawy, bo nie potrzebny.
Dobra, może być już. Dobra, w sumie tyle na razie starczy drewna. Chodźmy spać.
Czekaj. Dobra.
A, w pobliżu są potwory.
Nie, u mnie nie ma.
Nie są. Chyba że tu był właśnie ten. Dobra, lecimy.
Dobra.
Dobra.
Nowy dzień. A, to jeszcze sobie zrobię tarczę nową. No czemu nie wzięło tego? Dobra, jedna sztaba. Tarcza nowa. Tą odkładam, więc możesz sobie wziąć.
I mamy diamentowy kilof? Mieliśmy, nie?
Mamy dwa.
Czekaj, to ja wezmę jeden, który jest mój.
A jest drugi.
Dobra, wezmę też pierwszy.
Dobra, poczekaj. Nie, obojętnie. Ten nie jest zużyty. Ten w ogóle nie jest.
Ej, wezmę, wykopę trochę obsydianu będzie, żeby był na enchanting.
A właśnie, no możesz wykopać. Mamy dobry pomysł. Dobra, tak. Piesek jest. Uruchommy go. No to co?
Uruchommy psa.
Uruchommy psa. Ja bym dalej leciał do tego, do cave'a. Nie do cave'a, tylko...
Okej.
Dobra, piesek.
Netheru?
No przecież...
Nie wiem, no Endermany można też podczas nocy spróbować zdobyć.
Albo na pustyni.
No.
Nie, ja bym wytradował z nimi.
Tym bardziej.
Dobra, dawaj.
Aha, z piglinami.
O.
To też można. Czekaj, trochę więcej potrzeba tego.
A ja mam złoto. Dobra, teraz pójść w jakąś inną stronę. A, kilofa nie wziąłem. Nieważne.
Dobra, poczekaj, tylko ten obsydian wykopę. Jeszcze dwa mi potrzeba.
Wykop, ja tak muszę się wrócić, bo nie mam kilofa. Yes. Where is my kilofen?
Profesjonalizm.
A, bo... No jest. Nie, nie biorę, ty wziąłeś diamentowy, potem go odłożysz, nie? Zrobić ci też żelazny, czy nie?
No. Żelazny kilof? Mam jeden. Taki na 3/4, na 2/3 bardziej.
No, robię dwa. Bloki mam. Dobra, mogę lecieć. Jedzenia... Nie starczy mi jedzenia. Trzeba by zapolować na coś.
A nie ma w skrzynce?
Dobra, ja biorę wszystkie jedzenia. Możemy lecieć. Możesz tam wejść, wchodzić już.
Dobra, poczekaj, momento.
Więc właśnie straciłem jedzenie.
Continue momento.
A ile do tego enchantinga potrzebujemy, bo już nie pamiętam.
<clears throat> Cztery obsydiany.
Ale książki ile to potrzeba?
Jedną książkę i dwa diamenty.
Mamy książka z czegoś. Ile potrzebuję tych?
Książka to jest trzcina, która oczywiście nie urosła, a urosła jedna, ale to za mało. Potrzebujemy mieć...
Możemy mieć...
Dobra, wezmę dwa.
Czyli mamy papier i jeszcze skórę potrzebujemy. Mamy skórę?
Mamy. 3.
Gdzie? A, no to starczy.
No to rób bookshelf. No co to jest?
Czy nie krzew, tylko...
No ale to tak trzeba obłożyć to półkami tymi.
Aha, no ale no jak na razie sam enchant, żeby był.
No to zrób ten enchanting, jak możesz od razu już teraz.
No już tylko jeszcze dwa diamenty.
Spoko. Dawaj. No i znowu muszę zjeść. Dobra, ja co to wezmę i dam jedzenie.
Oh yeah. Jest, nie wiem, gdzie go postawić?
O, nice.
Tutaj.
I co, to już działa? Lapis mamy? Nie mamy. Świetnie. No to co? Wyprawa do cave'a, po lapis.
No, poczekaj, jakieś zbędne itemy wypadałoby odłożyć. Ja bym sobie wziął, od razu zjadł.
Czekaj, może chodźmy po te... Do netheru.
Po co?
No jak, no po enderpearły, a potem się pójdzie do kopalni.
Aha, dobra, no poczekaj.
Weź sobie tam kill off.
To jest przyszykować. Drewno masz?
Ja wziąłem wszystko. Co?
Drewno, no to się przyda.
Ja mam dużo budulca. Ale weź też drewno. Ja biorę crafting. Weź drewno.
Mam tutaj 4 drewna.
Tu masz więcej.
A tu jest, dobra, 48, dobra. Nie waż.
Dobra. Można lecieć.
To co odłożę? Nie, to co odłożę.
Ja mam jedzenie jak coś, to będę ci dawał.
Co nie masz? Dobra, ja mam też trochę zupek. Powinno być git. Jest diamentowa siekiera, ja ją zostawię. Dobra.
Ale lecimy. Dobra. Szukamy tych, albo piglinów tak dużo, żebyśmy mogli akurat... Dobra, czekaj, może chodźmy teraz tam, w tamtą stronę.
A ile masz złota?
Złoto mam prawie stack.
A złota ile? No, powinno starczyć.
Powinno starczyć. Dobra, chodźmy właśnie tamtą stronę. Kordy znamy, więc spokojnie. Może chodźmy tam na górę, tam.
Okej.
Nie wiem, czy tu byliśmy, czy nie byliśmy. A, to jest ten bastion. Byliśmy w nim.
A bo my kółko takie zatoczyliśmy chyba. Może odbijmy od niego w lewo.
Aha, no to... No właśnie. Ale...
To się tam.
Tam?
No tam nas nie było.
Au.
Czy...
Grzybki na konto.
Dobra. Wycieczka w ciepłe.
O!
A mały coś ten biom jest.
Cóż za grasów.
Masz jakiś może ten budulec?
O, też mam. Mam. Półtora jest taka netherracku. Co wziąłem.
W sumie ja też mam.
Nie całe wywaliłem, także.
Więcej już nie mam bloków, tylko mam stack tego.
O, Enderman już tu do nas idzie.
Jezu, myślałem, że spadnę. Nie wiem. Ale weź go, ten ja
Dzień dobry. Czekaj, ten liść trzeba zniszczyć. Uciekł. O, jest. To jest perła.
mam perłę. No i gdzie jest więcej? Halo. A tam!
Ty, ej, nie, ty, patrz, masz, nie używaj tego kobla, bo do niego będzie siekiera, bo już się kończysz.
Tam. Dobra, dawaj tędy. Tak, ja mam siekierę żelazną.
To ja zrobię trochę zupek.
Dobra, to może dzisiaj znajdziemy Stronghold.
Skończyła mi się siekiera. Daj no ten kobel. Sobie siekierę zrobię. Nice.
Spoko, ja mam żelazną. Czy nie wziąłem żelaza, to już.
Ja daję kamienną.
O, dobra, to jest większy biom. Dobra, to jest Enderman na drzewie.
Dobra.
Dobra, jestem parkurowiec.
Co to jest za proskill tam? Co to jest? Co się tam stało się?
Jak mam tam się dostać do niego?
Popatrzcie na niego.
Hello. O, się trzęsie.
Oho.
Ej, bo...
Trzęsie się.
Ej, bo...
Ej, uważaj, bo na ciebie się zligerował.
O.
Tam poleciała nasza enderperła.
Trudno.
Ej, tam jest drugi.
Serio?
Czekaj, o, idzie do nas, idzie do nas, idzie do nas. Patrz, patrz, leci do nas.
Siadaj.
Wsiadaj.
Mordix.
Czekaj, popchnę to tam może.
A, dostał czapę. Dobra. Nie, nie spadnij, chłopczyku. O. Perła? Nie. Chyba nie.
Nie ma. Albo spadła.
Ja spadłem. Nie no.
<laughs> To jest ten prostki, gdzie super. Dobra, cofaj się.
<laughs> Czekaj, 20 minut, a będzie chłopie odcinek.
Już jest?
No już, nie no, chodzi mi, że... A dobra, przewinie się to, czekaj, bym wziął 7 minut zanadrzu.
Tak.
Nie. Nieważne. Tam chodź.
Ale mam potkę, czekaj.
Weź go walnij, bo przecież zaraz mi coś... Edzio! Nie no.
Jaki ucieka.
Dobra.
Dobra, siedzi.
O, nieźle. Masz?
Wydropiła? Nie, oj, sorry. Nie lepiej.
No ja mam pół serca, nice.
Tu masz zupkę.
Dobra, spoko, mam jeszcze.
Zupkę masz. A miskę daj.
No ja jeszcze nie użyłem jej.
A, dobra, nieważne.
Dobra, gdzie są reszta? Gdzie jest? Ile masz pereł?
Dwie.
Mamy 5.
Tam jest daleko. Widzę go.
Potrzebujemy ile? Ile potrzebujemy w sumie?
12. Dzień dobry.
12 aż?
No, to jest takie raczej średnia, bym powiedział.
No to 16.
Jest.
Mam, wiem.
O, mam ten. Spaczone nylium. Nie wiem, co to znaczy. Duży blok tej trawy.
Co masz?
Blok tej niebieskiej trawy.
O, tu jest. Te dwóch, dobra. Te dwóch! O, koło mnie. Ej, bije mnie. Ty, bo ja... Pomocy. Ej, bo...
Uj.
O kurde, przydednę zaraz.
Ty, wpadłem do...
Leci na mnie.
Idzie do ciebie drugi.
O Jezus.
Coś nie wyszło. Ten film chyba będzie miał dużo cięć. Coś tak mi się zdaje.
Ech. Ile dostajesz coś?
Mam dwie.
Aha. Nie, nie, nie. Aha. O, tu jest. No fajnie, żeś się ustawił, mordeczko, wiesz?
A to spojrzeć na niego trzeba. Szczęść Boże.
Właśnie, żeś się spojrzał. Co? On zniknął się.
Tepnął się. Tam jest drugi. Ej, bije mnie!
No właśnie na niego spojrzał. Gdzie jest drugi? O. A już wiem, gdzie jest.
<clears throat>
Dostałem? Nie. Dobra, tepnij się do mnie. O, gdzie jest moja... Nie mam łódki.
Dobra. No to jest jedna, którą ja użyłem. Która nie dała rady.
Dobra, to... Dobra, chodźmy tam na tę drugą stronę. O Jezus.
A tu gdzieś był drugi chyba. Jest tam u góry. Patrz, leci do nas.
No i co? Jak ja tonę w lodzie.
Leci do nas. Ty, bo jak ja teraz padnę, to będzie nieciekawie.
No to weź jakoś...
Nie padaj, nie? Dobra, siedzi.
Masz? Dostajesz tam?
Tak. Dobra.
On dostałem.
O, wydropiła.
5, mamy 7, czyli jeszcze...
Masz?
Mam. Weź tam na górę.
Dobra.
Znaczy na drugą stronę może.
A, tam jest tego więcej chyba. Dobra.
Czekaj, idzie do nas? Idzie do nas. Pa, jak pędzi.
Ty, chłopczyku.
Dzień dobry. On się jest na mnie sfokusowany.
Ten. Jak on tą łódkę? Nie postawiłem łódki. Ja nie mam łódki nawet.
To weź go uderz.
Kurde, chłopczyku.
Aha.
Chodź do mnie. O, nie. O. Tak, czekaj, poczekaj, ja to zrobię. O, dobra.
Działa.
Nie.
Nie, chyba nie ma.
Oj.
Kolejne drewno to jest koło.
Dobra, lecimy w drugą stronę.
Dobra, czekaj, teraz sobie łódkę zrobię.
Ale ten film...
Ty, nie można z tego łódki robić.
Ty, bo ja nie mam bloków, nie mam jak tam się przedostać.
No to czekaj chwilę.
Weź no pożycz.
No Boże, poczekaj, to z drewna można zrobić.
<laughs> Ta, tylko nie mam nic.
Czekaj, no to drewno się zatnie się dam. Czekaj. Masz tutaj. Tu jest. Dobra, masz.
Dobra. Ten film będzie chyba bardzo dużo miał tych drugi, no, bardzo ciężko będzie. Co zrobiłeś?
Nic. Nic. Absolutnie. Co mówiłem, że ten film będzie miał co dużo cięć?
Chyba zaraz ja spadnę. No ja będę miał dużo cięć właśnie. I ogólnie.
No ciekawe, ciekawe dlaczego.
Ja zaraz tu spadnę zaraz.
Ciekawe dlaczego. Masz, dałem ci to? Dałem ci.
Jezu, jakie to są parkury, nie wiem. A i palę, świetnie.
Minecraft moment.
Jestem dead.
Ui, jestem.
Dwa serca. Półtora. No i GG. Dobra, to w tym odcinku chyba to było na tyle. A, bez sensu.